Cześć, witam Cię bardzo serdecznie i zapraszam na energetyczną jogę o poranku albo wtedy, kiedy potrzebujesz dobrej kawy, zamiast pobudzać się kofeiną, możesz po prostu skoczyć na matę i dać sobie takie piętnaście minut rozbudzenia dla całego ciała. Spróbuj i zobacz, czy warto. Daj znać w komentarzu, czy rzeczywiście joga energetyczna V S kawa, co to dla Ciebie oznacza i jak było po praktyce. Także zacznijmy sobie od oczywiście pozycji stojącej. Stań sobie na początku maty, kolce biodrowe do siebie, ramiona do tyłu, w dół, ręce wzdłuż ciała i zacznij przenosić ciężar ciała z jednej nogi na drugą. I zacznij spokojny oddech, wdech przez nos i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. Wdech i wydech. I zatrzymaj się w tym miejscu wdechu, unieś dłonie do góry, złącz kciuki. Z wydechem skłon, ułóż brzuch na udach, otwórz całe dłonie na matę, spójrz na kolana. Wdech przed siebie, z wydechem lewa, prawa noga do tyłu, zejdź na kolana, zejdź na klatkę piersiową, stopy daj na grzbiety. Wdech, zbliż łopatki do siebie, spójrz na nos, otwórz klatkę piersiową. Z wydechem zejdź na kolana, kocim grzbietem, pośladki wędrują w stronę pięt. Podwiń palce u stopy, przejdź do psa z głową do dołu, spójrz na pępek. Zrób spokojny, głęboki wdech, spokojny wydech. Być może potrzebujesz poprzechodzić jeszcze z nogi na nogę, jeśli Twoje ciało nie jest bardzo rozbudzone, w zależności od tego, o jakiej porze dnia wykonujesz praktykę. Głęboki wdech, wydech, jeszcze jeden. I teraz z wdechem unieś prawą nogę do góry, ugnij w kolanie i przenieś ciężar ciała do przodu. Wdech do góry, wydech kolano do przodu, w stronę łokci. Wdech i z wydechem odstaw prawą stopę pomiędzy dłońmi, lewa stopa lekko do środka. Możesz schwycić za palec u stopy albo ułożyć dłoń przy zewnętrznej krawędzi prawej stopy. W zależności od tego, jak dosięgasz, możesz sobie ugiąć kolano albo po prostu je wyprostować. Lewe biodro w przód, lewy bark do tyłu. Wdech, unieś dłoń do góry, spójrz za lewym kciukiem. Głęboki wdech, spokojny, głęboki wydech. Jeszcze jeden. Wdech, ugnij nogę w kolanie, daj prawą dłoń nad głową, spójrz za dłonią. Wydech, prawą dłoń delikatnie ułóż na udzie, lewą daj nad głowę.
I wdech, ręce szeroko na linii barków, spójrz za prawą dłonią. Głęboki wdech. Z wydechem zejdź dłońmi na matę, prawa noga idzie do tyłu, zejdź na kolana, zejdź na klatkę piersiową, stopę daj na grzbiety. Wdech, zbliż łopatki do siebie, spójrz na nos, pies głową do góry. Z wydechem zejdź na kolana, podwiń palce u stóp, przejdź do psa z głową do dołu. Możesz podeptać chwilkę w miejscu. Zatrzymaj się. Spójrz na pępek, oddal barki od uszu, wydłuż boki ciała. I wdech. Unieś lewą nogę do góry, ugnij w kolanie, przenieś ciężar ciała na dłonie, kolano blisko brzucha. Wdech do góry. Wydech. Wdech. I wydech. I przenieś lewą stopę w przód, prawa stopa lekko do środka. Możesz schwycić za palec u stopy, ułożyć dłoń na zewnętrznej krawędzi. Prawe biodro idzie w przód, prawy bark do tyłu. Wdech. Unieś dłoń do góry, spójrz za dłońmi. Głęboki wdech. Pamiętaj, że to kolano możesz zostawić ugięte. I wdech. Lewa dłoń idzie nad głowę, ugnij lewe kolano. Spójrz zewnętrzem dłoni. Wydech. Prawa dłoń nad głowę. Pamiętaj, żeby nie napierać nadmiernie na udo. I wdech. Ręce szeroko na linii barków. Spójrz za wnętrzem, za dłonią lewej ręki. Z wydechem zejdź na matę. Z wydechem lewa noga do tyłu. Zejdź na kolana, zejdź na klatkę piersiową. Wdech, pies głową do góry. Wydech, pies głową do dołu. I zostań. Jeszcze jeden wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Spróbuj przybliżać pięty do maty. Oddalać barki od uszu. Spójrz na pępek. I z wydechem zejdź na kolana troszkę szerzej, dołącz stopę do siebie. Wydłuż dłonie do przodu, przyjrz czoło matę, chwilkę odpocznij, pozwól, żeby się wyrównał rytm bicia Twojego serca. Brzuch rozluźnij pomiędzy swoimi udami, poczuj rozluźnienie mięśni twarzy. Poczuj przyjemne ciepło w swoim ciele.
Jeszcze dwa oddechy. I wdech. Przybliż dłonie, kolana daj na szerokość bioder, wklęsłe plecy spójrz do góry. Z wydechem okrągłe. Pamiętaj, żeby kolana ustawić pod kolcami biodrowymi, nadgarstki pod ramionami. Okrągłe plecy, stopy na grzbiety. I wdech. I zataczamy szerokie koła. Przenieś ciężar ciała na dłonie, w stronę pośladków, w stronę pięt i w drugą stronę. Tak jak czujesz, tak jak podpowiada Ci Twoje ciało, pozwól mu się po prostu poruszać. Możesz zatoczyć ósemkę, jeśli chcesz. I zatrzymaj się w miejscu. Podwiń palce u stóp. Przejdź jeszcze raz do psa z głową do dołu. Zrób spokojny, głęboki wdech i przejdź stopami do przodu w stronę swoich dłoni. Z wydechem ułóż brzuch na udach, opuść głowę, odłóż dłonie na matę i powoli kocim grzbietem unieś ciało do góry, do pozycji stojącej. Wdech i wydech. I wdech. Unieś dłonie do góry, ugnij kolana, spójrz na kciuki, z wydechem dłonie na matę, spójrz przestrzeń pomiędzy kolanami. Wdech przed siebie, z wydechem skocz do tyłu, z wydechem do czaturangi. Wdech, pies głową do góry, z wydechem do dołu. Zrób spokojny wdech, lewa stopa lekko do środka, prawa stopa pomiędzy dłonie. Ułóż lewe kolano na macie. Wdech, unieś dłonie do góry, oddal. Otwórz klatkę piersiową. Z wydechem zejdź na matę i daj prawe kolano pomiędzy dłonie, lewe biodro idzie w prawą piętę. Poszukaj przestrzeni w swoim ciele. Zobacz, czy ta pozycja jest dla Ciebie komfortowa, wygodna. Jeśli prawy pośladek upada na matę, to podłóż sobie koc pod pośladek, zejdź na chwilkę do dołu. Zrób spokojny, głęboki wdech, spokojny wydech. Jeszcze jeden wdech, wydech. Ja wiem, że często a, <laughs> jesteśmy zabiegani, nie mamy czasu na dłuższą praktykę, dlatego takie krótkie sety są e, czasem po prostu jedynym momentem, kiedy możesz wejść na matę.
Ja osobiście oczywiście kocham te dłuższe praktyki, kiedy możesz rozbudzić bardzo ciało i połączyć się z nim, dlatego do tych dłuższych szczególnie Cię zapraszam, kiedy znajdziesz więcej czasu dla siebie. I wdech, odłóż dłonie po obu stronach kolana, podwiń palce lewej stopy, przejdź do psa z głową do dołu, podreptaj chwilkę w miejscu, poruszaj biodrami i wdech, przenieś lewą stopę do przodu, ułóż prawe kolano na macie, stopę daj na grzbiet, wdech, unieś dłoń, otwórz klatkę piersiową, opuść barki w dół. Spokojny, głęboki wdech, spokojny, głęboki wydech. Jeszcze jeden. Wdech, wydech, wdech. I z wydechem odłóż dłonie na matę. Przejdź na kolano lewej nogi. Pięta idzie na zewnątrz, prawa noga do tyłu. I to samo, jeśli czujesz, że upadasz na ale jeden pośladek, po prostu podłóż sobie tutaj koc, poduszkę, to co masz pod ręką. I prawe biodro idzie w lewą piętę. Opuść ciało na przedramiona. Możesz je oczywiście też wydłużyć, wydłużyć dłonie do przodu. Zobacz, jak czujesz to, co dla Ciebie dzisiaj najlepsze. Głęboki, spokojny wdech, spokojny, głęboki wydech. I powoli wróć. Podwiń palce u stóp. Przejdź do psa z głową do dołu jeszcze raz. Zrób spokojny wdech, wydłuż boki ciała, pięty na zewnątrz, duże palce do środka, spójrz na pępek, oddal barki od uszu. I wdech, skocz do przodu na skos. I wnętrza dłoni idą do góry. Rozluźnij ramiona, poruszaj nimi delikatnie tył, przód, głową w lewo, w prawo, na boki. Weź spokojny wdech i wydech. Lepszy niż kawka. Ściskam Was mocno i zapraszam na inne praktyki, które będą dla Ciebie nieocenionym wsparciem.